Witam was w kolejnych TikTokach z kontrolą narzeczeńską, małżeńską. Kolejny odcinek z tej wspaniałej serii, którą bardzo lubicie, najpopularniejszej na kanale Znowu Jawor. I wiem, że wielu z was myśli, że ogląda mój główny kanał, a nie kanał Znowu Jawor, dlatego sprawdź koniecznie, czy subskrybujesz ten kanał. Jest ze mną dzisiaj Ola, tak jak już mówiłem. Zapraszam na Oli kanał, zapraszam na sandy.pl, a my dzisiaj będziemy oglądać TikToka, tak jak już wiecie, po tytule i po tym, co mówiłem na początku. To mamy problem z słuchawkami, bo mamy tylko jedne. Ale profesjonalny tutaj ze mnie youtuber. Co tam się zadziało?
No, ona złapała, a jej facet zaczął uciekać. No bo jest, jak złapiesz bukiet, w Stanach jest bukiet, a w Polsce jest welon.
A, okej.
Jak złapiesz welon, no to będziesz najbliższą panną młodą.
A, okej. I on uciekł do samochodu i odjechał.
I on uciekł, no.
No dobra.
Widziałam to też. Co jest?
Ostatnia kostka, ale satisfying. Tu będzie coś narysowane.
Co jest? No. Ej, to jest Bazastral!
Ej, bez kicu! Ale sztos!
Ej, ale to jest zarąbiste!
Ludziom się nudzi, co?
No!
<laughs>
Ej, dawaj zrobimy tak. Dobra, żartowałam. Ale zobacz, jak to wyliczone jest, że tutaj szóstki, tutaj piątki.
Milion lajków, zasługuje. Tak, jest wykalkulowane.
Wow, serio, wow.
Co ona jadła? To jest wodorost chyba, nie?
Tak.
Ej, ale poczekaj, bo widziałaś jej kolczyki w te?
No widziałam.
Jak można coś takiego? W sensie jak? To nie jest ciężkie na co dzień?
Znaczy nie, w sensie...
Żeby tak nie mówić, jeść?
Nie, chyba nie, ale jakby spoko jest to w nosie, czy tam na przykład jeden, ale dwa, to przecież to się haczy, jakby o to chodzi, nie?
No właśnie, to się haczy, one się haczą nawzajem i...
Znaczy nie wiem, jak to jest, bo nigdy nie miałam.
Ale weź się całuj z taką dziewczyną.
No nie no.
Dziwne.
Ja... Dlatego nie skaczę, bo ty byś...
Oni go nie... Co?
Nie no, przyczepili go, tylko jest prank!
A, tylko pranka mu z... Ja pierdzielę.
Wyobrażasz sobie? Lecisz i nagle na ciebie rzucę...
I widzisz, jak druga lina i krzyczą wait, wait.
Ja! Ja bym miała zawał tam, nie?
200 tysięcy lajków i tak robię.
Nie!
<laughs>
Ja mu tak <laughs> robię wtedy.
Dlaczego damskie dżinsy mają zamki, jak nie mają
Ej, to jest dobre pytanie.
Żeby mogły zamknąć
A, <laughs> to jest jeszcze lepsza odpowiedź. Podoba mi się.
Chcesz, żeby facet kupował ci kwiaty?
No.
A ile razy sama sobie kupiłaś kwiaty? Dorosłemu facetowi ze zdrowymi oczami chcesz wkręcić, że ty lubisz kwiaty, jak on w życiu u ciebie na chacie badyli nie widział.
A ty sobie kupujesz.
Ja sobie kupuję często.
Dlatego ja też Oli kupuję. Jakie często?
Często kupuję sobie.
Tulipany kupujesz, jak jest sezon na tulipany zawsze i zawsze stoją.
No nie, i różyczki kupuję, różne kupuję, zależy jakie są w sklepie.
Ja ci też kupuję.
Tak i jak Paweł widzi, że ja sobie sama kupuję, bo to jest takie, nie kupujesz mi, to kupię sobie sama. I wtedy on na...
To wtedy następny dzień ja kupuję. <laughs>
<laughs>
Zrób na mamie jakiegoś pranka z policją. O, Mamo, mamo. Co? Ej, bo policja mnie złapała teraz, bo przekroczyłem prędkość i powiedziałem im, że spadłaś z drabiny i za 2 minutki byśmy podjechali. Co? No, no, no mówię ci, że już jedziemy, za 2 minuty będziemy. Eryk nic nie zrobię, ty głupia pało, Dobra, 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 pa, pa, pa.
Jestem ciekawa reakcji, jakby co mama zrobi.
Ej, ale ta mama serio tam, a to jest do końca.
No właśnie, bo oni jadą, tak, bo to było popularne w Stanach bardzo.
Dobra, ja myślałem, że to już się kończy. Patrz! <laughs> Jestem ciekaw tylko, czy to jest ustawione, czy tak faktycznie było.
Tak, no bo to było bardzo popularne w Stanach, rzeczywiście ludzie tak robili i pewnie pierwsze pranki były rzeczywiste, a potem to już no...
Okej. A potem były pewnie ustawione.
OMG Ed Sheeran is in Krakow.
Ed Sheeran w Krakowie. <laughs> Ja pierdzielę, no nie mogę.
<laughs>
Ludzie to mają pomysły, ale to było nawet zabawne.
Jaki jest poziom szansy na seks z żoną dzisiaj?
<laughs> Sławomir!
A ty... <laughs>
Zarąbisty człowiek.
Please don't be ugly. Please don't be ugly. <laughs> Please.
No pokaż już, co tam narysowałaś. Stitch!
Ej, to było namalowane?
To był Stitch. To było namalowane chyba, no.
Ale to było ładne.
Bardzo ładne. Kocham kury, mi się pokazuje cały czas.
Barbara i Eliska tańcują. <laughs> Co jest?
To jest zarąbisty ten. To jest to, o czym myślę? Poczekaj.
I one tańczą do różnych piosenek?
Tak, dokładnie. Ktoś bierze kurę?
Ej, ja chcę zobaczyć jakąś piosenkę.
Patrz.
Ale komuś już się nudzi, co?
Tak, komuś się serio nudzi.
Coraz lepsze teledyski robią, ktoś napisał w komentarzu. <laughs> A że to jest taki łap, tak? W sensie, że ten...
Tak, ale wiesz co? Szczerze chciałbym umieć się tak ruszać.
No, Paweł nie potrafi w ogóle tańczyć.
Ja nie potrafię. Ja nie potrafię, ja lajka zostałem, podoba mi się. Takie tam tańce wygibańce. O nie, i będziesz miała na sobie strój pewnie jakiś. Kto by się spodziewał, widzowie? No i teraz przeglądam polajkowane przeze mnie. Nie wiem, co tu się znalazło.
No to fajne rzeczy lajkujesz.
No nie wiem, ja, bo piosenka ekipy chyba, wiesz, bo ja lubię Zygzaka po prostu.
Mhm.
No, to jest mój mąż. Oż ty kurwa. Daniel! Daniel! O, już, już. A, do kogo dzwonisz? O kurwa, o ty.
<laughs> Ja to widziałem już, a mnie to dalej bawi. Piękne to jest mama na obrotach.
Polajkowałem to, bo mi się piosenka podobała po prostu. To Bartek chyba miał polajkowane, wiesz? I on chyba na moim telefonie lajkował czy coś.
Kiss your dog on the head and record their reaction.
A shiby są sztos, co?
No, piękne pieski.
Piękne to są pieski. Wiejski Zigolo w ogóle, ja nie mogę, no. <laughs> Czy tam Gigolo, nie marnuj pysznego żuberka, sadgę.
<laughs>
Co to jest? Gdzie my jesteśmy, Ola? Ratunku, moja babcia zamieniła się w warszawiankę, nie wiem, co z nią zrobić pomocy. Ale lubię takie pozytywne babcie. Na razie oglądamy już tego TikToka z 40 minut i na razie najciekawsze, co się przytrafiło, to te kurczaki po raz drugi.
Kury, no.
<laughs> Zobacz, jaki sztos. Ten film zawiera treść 18+. Oglądasz na własną odpowiedzialność, ostrzegałam. <laughs> Słodkie pieski. Ej, ale u nas jest to samo.
No, serio.
U nas jest identycznie. Rico jest taki normalny, a Skipper jest właśnie taki.
Taki spokojny Skipper jest.
Swoją drogą Skipper ma nadwagę. On waży 7,5 kg, powinien ważyć 5.
Ale to jest przez to, że hormony mu buzują, bo był niedawno kastrowany.
Po kastracji. <laughs> Zobacz, jaka to jest kula wielka.
To jest beczka.
To jest beczka chodząca, nie? Co ma?
Co on ma? Swoje włosy.
Tak, to jest właśnie Skipper.
Jakie słodkie kotki.
Słodkie, no.
I zobacz, on ją zrzuca.
On chce... Nie, on chce uratować.
Nie!
Rzuca ją.
Zrzuca. O nie!
O nie!
Nie, mnie czasami TikTok zadziwia, serio.
Co się dzieje ostatnio na tym TikToku? Jakby naprawdę ten content na tym TikToku jest... Nie wiem jaki jest, nie wiem jak to nazwać.
No. <laughs> O, będzie grał w 365 dni.
Tam był Massimo?
Tak, a to będzie Nacho.
Nacho.
Mhm.
Co będziesz oglądać?
Mhm.
Aha. Ona wygląda jak Yoshi z tego w formie dziewczyny.
Nie.
Twoja stara jeździ rowerem bez siodełka. Twoja stara wlewa wodę do kwasu. Twoja stara leczy się u doktora Eckera.
Twoja stara kołysa cię w betoniarce. Twoja stara przeciąga pasek informacyjny w TVN24.
<laughs> To było zajebiste!
Stara rozmawia w cztery oczy z cyklopem.
Twoja stara wagarowała w niedzielę.
Twoja stara ma pendrive'a na baterię.
Co jest?
Piękna seria, jestem fanem. Miałem dosyć TikToka na dzisiaj.
No.
Nie, ja nie mam psychy do tego TikToka. Ten TikTok dzisiaj...
Serio jest...
On był tragiczny!
No!
Było tyle takich aż niesmacznych rzeczy i tyle cringe'owych rzeczy i tyle nudnych rzeczy.
Ej, ale mi się więcej rzeczy jakby pokazuje, jak ja oglądam.
Ale ja nie wiem, to jest randomowe jakby, bo w pewnym momencie zaczęliśmy oglądać po prostu rzeczy, które się wyświetlają, bo Bartek nie ma wystarczająco lajków, a to jest masakra, no co to jest w ogóle? Co się wyświetla? Zobacz kolejne.
No i co to jest? Jakby ja się pytam.
Zapraszam was na sandy.pl, zapraszam was na Oli kanał, zapraszam was na mój kanał, mam dosyć, nie? Trzeba przerwać te TikToki chyba. W sensie są jedne nagrane jeszcze w przód, także jedne jeszcze zobaczycie.
Odpocząć trochę, nie?
Trzeba odpocząć trochę od tych TikToków. Idealny moment na budzik, idealny moment na to, żeby zakończyć film. Trzymajcie się, nara!
Cześć!